No, delikatnie mówiąc, chyba jednak Polacy wiedzą, co myśleć o tym, że dlaczego oni się zamierzają zajmować aborcją. Natomiast rzeczywiście ciekawa jest koincydencja w czasie, że zakazano właśnie energetyków. Nie może dziecko kupić Red Bulla, natomiast może kupić bez recepty decyzją Donalda Tuska pigułkę wczesnoporonną. Od ilu? Od 14 lat?
Znaczy nie, no Władysław od 15. Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, że to nie jest wczesne, że to jest po prostu antykoncepcja, że to jest rodzaj antykoncepcji.
No, Władysław Kosiniak-Kamysz ma do powiedzenia w tej koalicji, ale no słabym, jeżeli nie wie, jak działa ta pigułka, no bo pigułka uniemożliwia zagnieżdżenie się zarodka w macicy, więc jest pigułką wczesnoporonną właśnie, a nie antykoncepcyjną.
No ale chyba jest lekarzem, tak? Czy...
Chociaż oczywiście w szerokim porozumieniu, czy nie zapobiega poczęciu, tak? Bo antykoncepcja z angielskiego conception, jedno ze znaczeń, to właśnie oznacza ten moment, kiedy się dwie haploidalne komórki, każde z połową DNA łączą i powstaje pierwsza komórka żywego człowieka.
A słyszałeś...
Tylko że ta pigułka wczesnoporonna ją zabija.
No ona hamuje owulację, tak?
Ale słuchaj, jak można potępiać pedofilię?
Ale... Czy...
Ja już pomijam to, że dziecko, że 15-latka nie może kupić Red Bulla czy innego tam jakiegoś tego.
No ale piwa nie może sobie kupić w sklepie, tak?
Piwa se nie może kupić, a śmiać się może na okrągło, ponieważ dostanie pigułkę, jakby co?
A może kupić ogromną dawkę hormonów i ją przyjąć.
Jak można potępiać pedofilię w tej sytuacji? No bo po co tym 15-latkom te pigułki? No to jest de facto, jest to uznanie, że pedofilia jest okej. Czyli na Korwina wylano kubły pomyj. Ja zresztą uważam, że słusznie. Za brednie, które opowiadał o negocjowaniu wieku zgody na seks. Tymczasem okazuje się, że jak się teraz Platformie pali koło, nie mają gdzie, nie mają co wymyślić, no to wymyślili pigułkę wczesnoporonną. Czyli właściwie powinien Tusk pocałować Korwina w dłoń w tej chwili z przeprosinami za to, no bo zalegalizował 15-latkę jako obiekt seksualny.
Nie, to jest oczywiście jakiś kompletny, kompletny absurd, ale też czasami zastanawiam się, czy to nie jest jakieś może lobby jakiegoś koncernu farmaceutycznego, jak myślisz?
Brawo! Gorzej. To jest gorzej. Znaczy, to mi się nie dziwiłbym się, szczerze mówiąc, bo są to dość duże pieniądze. Jak jeszcze zaraz się dowiemy, że będą te pigułki bez recepty, ale z refundacją, bo myślę, że następny, no to jest ten, że następny etap, no coś trzeba ludowi rzucić.
Nie no, przez...
No, jak się nie udało rzucić prokuratora krajowego, bo zamknął drzwi w gabinecie i nie wpuścił uzurpatora, jak się nie da wpuścić, jak się okaże, że Wąsika i Kamińskiego trzeba było nie tylko wypuścić z więzienia, dało się ich tylko pomaltretować, ale niestety trzeba ich było wypuścić, a teraz jeszcze trzeba ich będzie wpuścić do Sejmu, ponieważ PKW wyśle Hołownię na bambus z tym jego lewym kwitem o wygaszeniu mandatów, no to coś trzeba dać temu elektoratowi. No to co?
A nie wiem, czy słyszałeś...
Może do 13 lat. Do 13 lat, żeby się mogły dziewczyny czokrać, prawda, i mieć pigułkę na to. Proszę bardzo, no takie pomysły, no.
A nie wiem, czy słyszałeś wywiad pani Joanny Scheuring-Wielgus, to było, nie wiem, czy no w radiu już nie pamiętam, w którym powiedziała, że ona taką pigułkę to już brała 28 lat temu, jak pojechała do Anglii pracować na czarno.
Patrzcie Państwo właśnie, jakie to potem powoduje szkody w psychice, jak to, przed czym trzeba chronić nasze dzieci. To pani Scheuring-Wielgus to Nie wiedziałem o tej wypowiedzi, ale to gratuluję.
Była rzeczywiście taka. Tam się potem pojawiły też, nie wiem, też tego nie zweryfikowałam, więc nie chcę tutaj powtarzać, ale na portalu X jakieś właśnie takie doniesienia, że podobno ta pigułka wcale jeszcze jej nie było 28 lat temu w sprzedaży. No więc naprawdę nie wiem, nie wnikajmy w to.
No nie, wiem, że polscy handlarze robili takie numery, że Biseptol sprzedawali w Rumunii tam biednym kobietom jako środki antykoncepcyjne, żeby zarobić ten, no to może ktoś panią Sherry oszukał, też może tak nie wygląda na osobę, którą trudno oszukać, powiem szczerze.
Dobrze, to teraz zadanie domowe.
Natomiast,
Zadanie domowe, bo to jest